Zaczniemy od wskazówki, którą pewnie słyszycie bardzo, ale to bardzo często, mianowicie dokładne czytanie poleceń zadań. Tak jak powiedziałam, na pewno podczas nauki w liceum czy też na jakichś korepetycjach mieliście sytuację, że straciliście punkt właśnie ze względu na to, że nie doczytaliście dokładnie polecenia. Wierzcie mi, że jak pójdziecie na wgląd swojej pracy i okaże się, że straciliście 2 bądź 3 punkty właśnie z powodu tego, że nie doczytaliście poprawnie, nie doczytaliście treści polecenia, czyli zamiast zapisu w formie, zamiast zapisu reakcji w formie cząsteczkowej, zapisaliście ją w formie jonowej skróconej i straciliście ten punkt. Naprawdę tak stracone punkty bolą najbardziej. Dlatego chciałabym tutaj skupić się na tym, żebyście dokładnie czytali polecenia zadań. Pamiętajcie o tym, że możecie sobie podkreślać różnego rodzaju informacje, które są według Was istotne. Czy to w treści polecenia, czy to też w informacji wprowadzającej. No tak, żeby właśnie zminimalizować szansę na stracenie punktu. Tutaj przygotowałam kilka przykładowych zadań i treści poleceń, które pochodzą z arkuszy maturalnych Centralnej Komisji Egzaminacyjnej. Chciałabym Wam głównie zwrócić na tego typu zadania uwagę, ponieważ tam najczęściej tracicie punkty. Pierwszym takim zadaniem jest zadanie, gdzie musicie zidentyfikować dany pierwiastek i jest to najczęściej zadanie otwierające arkusz i bardzo często tutaj się zdarzają właśnie błędy. Macie czasami do napisania nazwy pierwiastków, co zresztą podkreśliłam tutaj. W innym arkuszu mogą już Was prosić o symbol pierwiastka, a w zupełnie innym macie dowolność, tak jak tutaj widzicie, możecie podać nazwy lub wzory związków. Dlatego bardzo ważne jest, żeby tutaj skupić się na tym, czy macie wypisać symbol, czy macie podać nazwę, czy może macie dowolność. Nasz mózg działa tak, że jeżeli większość zadań rozwiązywaliście i wpisywaliście tylko symbol, no to za tym kolejnym razem również wpiszecie odruchowo symbol, zamiast na przykład nazwy, no i możecie w ten sposób stracić punkt właśnie na takiej drobnostce. Kolejny typ zadania, wydaje mi się, które jest, w którym najczęściej właśnie robicie ten błąd, to to, w jaki sposób zapiszecie równanie reakcji chemicznej.
Najczęściej proszą Was o zapis w formie cząsteczkowej bądź w formie jonowej skróconej. I tutaj pozwoliłam sobie wykorzystać fragment znowu arkusza maturalnego CKE, ponieważ zobaczcie, jak to zadanie jest skonstruowane, w ogóle jak ten fragment arkusza jest skonstruowany. Mamy zadanie 6.2, w którym proszą Was o napisanie równania reakcji w formie cząsteczkowej. Zaraz pod nim macie zadanie numer 7, w którym już proszą Was o zapis równania reakcji w formie jonowej skróconej. Oczywiście, tak jak mówię, macie podkreślone to w treści polecenia, ale mimo wszystko zaznaczajcie to sobie dokładnie jeszcze raz w tym poleceniu, żeby tego nie pomylić, bo na maturze stres, czas. Jak już widzicie, że macie napisać w formie, macie napisać równanie reakcji, no to jak już napiszecie w tym zadaniu 6.2 w formie cząsteczkowej, to odruchowo pewnie przejdziecie do kolejnego zadania i tam też zapiszecie to w takiej postaci. Dlatego oprócz tego, że macie te informacje podkreślone, co powinno Wam się już na pierwszy rzut oka rzucać w oczy, to zaznaczajcie to sobie jeszcze raz, żeby nie stracić punktu właśnie za błędne zapisanie równania reakcji. Tutaj jest jeszcze fajniejszy przykład, który pokazuje, jak bardzo trzeba być skupionym na maturze. Mamy zadanie i w jednym zadaniu raz proszą nas o zapis równania reakcji w formie jonowej, a w kolejnej reakcji już w formie cząsteczkowej, co wierzcie mi, naprawdę jest bardzo ważne, żeby być skupionym, żeby wyłapywać te wszystkie rzeczy z poleceń i nie stracić punktu właśnie na takich rzeczach. Tak jak mówię, ten przykład pokazuje, jak tutaj są zmieniane te formy i jak jest sprawdzana wasza czujność na maturze. Właśnie czy cały czas kontrolujecie to, co robicie i to, co macie wykonać. No i kolejne takie zadanie pułapkowe to zadanie, w którym macie podać wzór sumaryczny lub półstrukturalny. Po raz kolejny się powtórzę, zobaczcie, że to wszystko macie podkreślone, tylko musicie na to zwracać uwagę. Bardzo często są zadania, gdzie w informacji wprowadzającej, w informacji wstępnej jest na przykład podany wzór półstrukturalny, a następnie w poleceniu oczekują od Was wzoru sumarycznego bądź wzoru, najczęściej właśnie wzoru sumarycznego. Dlatego tutaj też warto się pilnować w tej chemii organicznej. Kolejny taki typ zadania to na przykład zadania ze schematami, gdzie musicie zapisać te reakcje, żeby poprawnie odszyfrować, co kryje się pod literą A, B, C. I rzeczywiście to zadanie wymaga od Was zapisania tych reakcji, uzgodnienia ich w wielu przypadkach, a na przykład oczekują od Was tylko nazwy systematycznej produktu. Dlatego, tak jak mówię, czujność, musicie być czujni, zaznaczajcie wszystko Wszystko to, co wydaje się dla Was istotne. Pamiętajcie, ten arkusz jest dla Was. Bezproblemowo możecie sobie zaznaczać informacje, tak jak mówiłam, czy to w treści polecenia, czy to w informacji wprowadzającej, tak żeby udzielić poprawnej odpowiedzi, której od nas oczekują. Tutaj również takie zadanie przykładowe, gdzie można stracić punkty. Mianowicie jest jedna informacja wprowadzająca i kilka poniżej do niej zadań. I bardzo często w tych zadaniach proszą Was o różne rzeczy, czyli raz jest to napisz równanie reakcji, raz narysuj wzór produktu, raz podaj nazwę produktu. Więc te zadania wymagają od Was największego skupienia i śledzenia tekstu, tego, co macie konkretnie podać. No bo tak jak mówię, tutaj jest sprawdzana Wasza czujność, czy doczytujecie informacje, ponieważ najczęściej te błędy tracicie nie z powodu tego, że nie potrafiliście tego zadania wykonać, tylko właśnie czegoś nie doczytaliście, coś ominęliście, sfokusowaliście się na jakiejś innej rzeczy, a pominęliście bardzo istotną informację. Dlatego zaznaczajcie, jeszcze raz to powtórzę, zaznaczajcie to, co uważacie za istotne.